Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy dziesięć rzeczy, które trzeba wiedzieć przed zagraniem w Dziedzictwo Hogwartu. Powiemy o tym, co wiemy na temat Dziedzictwa Hogwartu, gry, która lada moment będzie miała premierę. Na co najbardziej czekacie w Szkole Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie? Napiszcie w komentarzach.
I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Data wydania.
That common bond we share is the legacy of Hogwarts.
Plotki krążyły od dawna. W dwa tysiące osiemnastym roku był nawet przeciek gameplaya, który pokazywał, co mniej więcej nas czeka. Jednak Dziedzictwo Hogwartu zaprezentowano oficjalnie dopiero na konferencji PlayStation we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Gra miała wyjść w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale ją przesunięto. W końcu ukaże się dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na pecety, PlayStation pięć i Xbox Series. Wersje na P S cztery i Xbox One wyjdą czwartego kwietnia, a wersja na Switcha ma pojawić się dwudziestego piątego lipca. Osoby, które w przedsprzedaży zamówiły edycję kolekcjonerską, mają siedemdziesięciodwugodzinny wcześniejszy dostęp i będą mogły zagrać właśnie siódmego lutego.
Become the witch or wizard you want to be as you leave your unique mark on the wizarding world.
Czas akcji.
I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play.
Akcja Dziedzictwa Hogwartu toczy się na długo przed czasami Voldemorta i chłopca, który przeżył. Nie spotkamy tu znajomych postaci. Oczywiście poza duchami, które nawiedzają salę. Dziedzictwo Hogwartu opowie nową historię, która zabierze nas do znanych miejsc, takich jak wioska Hogsmeade, Zakazany Las i oczywiście sam zamek Hogwart oraz jego tereny. Przygodę rozpoczniemy na piątym roku, świeżo zapisani do Hogwartu z naturalnym talentem do potężnej, starożytnej magii. Nasze umiejętności posługiwania się tą magią mają być kluczem do fabuły gry, kiedy będziemy starali się dogonić uczniów, którzy z oczywistych względów uczą się w szkole magii znacznie dłużej.
Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student.
Brak mikropłatności.
That all you needed was a distraction. I gave you a distraction.
I just watched a student take down your distraction.
Biorąc pod uwagę dorobek Warner Bros. Games, byliśmy co do tego nieco sceptycznie nastawieni. Jednak według F A Q na stronie gry, w dziedzictwie Hogwartu nie będzie żadnych mikropłatności poza pakietem Czarnej Magii, który jest dołączony do edycji kolekcjonerskiej i nie zawiera żadnej dodatkowej lub płatnej zawartości gry. Będą jednak ekskluzywne treści dla graczy PlayStation. Zadanie ze sklepem w Hogsmeade. Po jego ukończeniu gracze dostaną dostęp do własnego sklepu w Hogsmeade, w którym będą mogli sprzedawać przedmioty po lepszych cenach.
I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge.
Zajęcia.
Oh, hello! Class, please welcome the newest rose in our garden.
To nasz pierwszy rok w Hogwarcie, ale z racji startu od piątego z długoletnimi uczniami będzie sporo do nadrobienia. Pojawią się znajome zajęcia, takie jak obrona przed czarną magią, eliksiry, zielarstwo, historia magii i tak dalej. Będzie też nowy przedmiot – starożytna magia. Biorąc pod uwagę związek bohatera z tą formą magii, sporą część fabuły spędzimy u boku profesora Figa, próbując uwolnić swój pełny potencjał oraz odkryć tajemnicę związaną ze starożytną magią i mrocznymi siłami, które chcą ją kontrolować. Wszystkie zajęcia, na które będziemy uczęszczać, pomogą w zaklęciach. Będziemy też mogli je ćwiczyć i dostosowywać w pokoju życzeń.
The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, <laughs> or at least surviving the next round.
Eksploracja terenu.
Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win them over.
Uh, don't forget why I'm here, sir.
Świat Harry'ego Pottera jest ogromny, a dziedzictwo Hogwartu tego się właśnie trzyma. W pierwszej tak imersyjnej grze w uniwersum Pottera, niezwiązanej bezpośrednio z żadnym filmem czy książką, twórcy mogą swobodnie poszerzać lore i tworzyć zupełnie nowe obszary, a także pozwolić graczom na odkrywanie wcześniej niewidzianych części zamku. Zwiedzanie terenu między zajęciami to jedno, ale czekają na nas również lochy, ukryte pokoje i misje, które zabiorą nas daleko poza teren szkoły. Nie wiemy, jak duży będzie świat gry, ale patrząc na obecność miotły i wierzchowców, a także zamiłowanie Avalanche Software do ogromnych, otwartych światów, spodziewamy się, że będzie sporo do odkrycia. Sztuki mistyczne. Biorąc pod uwagę zagrożenia w świecie czarodziejów, to żadne zaskoczenie, że będziemy mogli używać wielu zaklęć i uczyć się ich coraz potężniejszych wersji. Dostępnych będzie ponad dwadzieścia zaklęć. Będziemy mogli wyposażyć się w szesnaście naraz i budować kombosy, łącząc wiele z nich. Używanie różnych zaklęć przećwiczymy na zajęciach, w trakcie pojedynków i w sali treningowej. Co zaskakujące, Portkey Games pozwoli na naukę zaklęć niewybaczalnych Cruciatusa, Imperiusa i Avady Kedavry.
Co prawda będą dostępne dopiero po ukończeniu głównego wątku i znajdziemy je, wykonując misję poboczną w późnym stadium gry. Jednak posiadanie takich umiejętności daje intrygującą perspektywę.
If either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately.
Brak Quidditcha. Biorąc pod uwagę używanie miotły w wielu materiałach wideo,
The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely.
wielu liczyło na zagranie w Quidditcha. Patrząc na różne wątki wokół tego sportu, jak również samą popularność, włączenie go wydawało się oczywiste. Jednak, jak podaje strona gry, Quidditch nie będzie jednym z zajęć pozalekcyjnych w Hogwarcie. Nie wynika to jednak z czasu akcji, bo czarodzieje grają w Quidditcha od ponad tysiąca lat. Chodzi prawdopodobnie o to, że twórcy skupili się po prostu na innych mechanikach. Gracze nadal będą mogli przemierzać świat na miotle i kto wie, może w przyszłości dostaniemy D L C właśnie z Quidditchem. Fantastyczne zwierzęta. Oprócz miotły, w świecie dziedzictwa Hogwartu będziemy mogli oswoić liczne latające bestie. Umiejętność oswajania będzie prawdopodobnie wiązać się z zajęciami, w których przyjdzie nam uczestniczyć. Nie tylko dosiądziemy mistycznych wierzchowców, będziemy też odpowiadać za ich opiekę i utrzymanie. W zwiastunach widzieliśmy, jak bohater karmi urocze lunabale. Choć nie wszystkie stworzenia zostały potwierdzone, to kilka z nich znamy na pewno. Na przykład hipogryfa. A każdy, kto zamówił grę w przedsprzedaży, odblokuje testrala. Są plotki na temat stworzeń takich jak Feniks i chyba każdy z nas chciałby przelecieć się na smoku.
As you leave your unique mark on the wizarding world. Here, in Hogwarts Legacy.
Przydzielanie do domów.
When you arrive at Hogwarts, you will be sorted into one of the four Hogwarts houses: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, or Slytherin.
W czasach największej popularności Pottera domy w Hogwarcie były dla fanów jak znaki zodiaku. Wielu zastanawiało się, gdzie wysłałaby ich tiara przydziału. Dziedzictwo Hogwartu da możliwość trafienia do wybranego domu. Fani mający konto w Harry Potter Fan Club będą mogli połączyć je z grą i zaimportować wybrany przez siebie dom oraz różdżkę, co pozwoli na odblokowanie ekskluzywnych szat i nie tylko. Ci, którzy nie mają jeszcze konta, mogą je założyć przed premierą gry i zacząć z automatycznie odblokowaną ekskluzywną zawartością.
Sneaking in the restricted section.
Kustomizacja wszystkiego.
They feel like they have the options in order to represent who they are and, and essentially bring themselves to Hogwarts or Whatever character they want to bring to Hogwarts.
Jak w każdym R P G u, kustomizacja jest sercem przygody. Dziedzictwo Hogwartu daje prawie nieograniczone opcje tworzenia postaci. Od wyglądu, przez dom i różdżkę, po sam styl gry. Wszystko na wyciągnięcie ręki. Gracze mają też dostęp do pokoju życzeń, który mogą dostosować do swoich upodobań i wykorzystać do polepszenia umiejętności. Będziemy mogli również zbudować własną chatkę i opiekować się licznymi, magicznymi stworzeniami. Ci, którzy szukają wciągającej, głębokiej przygody w świecie Hogwartu, będą mogli ją dostosować na mnóstwo sposobów.
What is it? Deek isn't sure. Only one way to find out.
Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.